Kitek i jego rowerowe przygody. Dawno temu, w malowniczej wiosce otoczonej wzgórzami i lasami, żył kot o imieniu Kitek. Kitek był inny niż reszta kociego towarzystwa, nie interesowały go ani drzemki w słońcu, ani gonitwy za myszami. Jego serce biło mocniej na widok dzieci śmigających na rowerach po krętych ścieżkach. Też chcę tak jeździć. Mruczał, kręcąc wąsami. Dlaczego tylko ludzie mogą czuć wiatr we włosach? Ja też mam łapy i mogę pedałować. Pewnego dnia Kitek znalazł pod starą szopą mały, zardzewiały rower. Farba odłaziła z ramy, a koła były trochę krzywe, ale dla kota był idealny. To moja szansa. Miałknął i postanowił spełnić swoje marzenie. Ale najpierw, pomyślał, musi się przygotować. Wiedział, że jazda na rowerze to nie przelewki. Lekcja pierwsza. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Kitek spojrzał na dzieci i zauważył, że noszą kaski. Muszę chronić głowę, stwierdził mądrze. Znalazł w szopie starą skorupę orzecha kokosowego, którą kiedyś przyniósł wiatr. Wyczyścił ją, przewiązał sznurkiem pod brodą i voila, miał kask. Teraz, gdyby coś poszło nie tak, moja głowa będzie bezpieczna, mruczał zadowolony. Lekcja druga. Ochrona łap. Kolejnym krokiem były kolana, a raczej łapy. Kitek pamiętał, jak kiedyś przewrócił się, goniąc motyla, i bolały go poduszeczki. Z liści łopianu i kawałków szmatki uszył sobie prowizoryczne ochraniacze na kolana, wiążąc je trawą. Gotowe. Teraz mogę się przewrócić i nic mi nie będzie, powiedział, testując swoje dzieło. Lekcja trzecia. Równowaga to podstawa. Kitek rozpoczął trening. Najpierw próbował wskoczyć na siodełko, ale rower natychmiast się przewrócił, a kot wylądował w kałuży. Oj, to trudniejsze, niż myślałem, westchnął, otrzepując mokre futro. Postanowił podejść do tego sprytnie. Oparł rower o płot, żeby się nie chwiał, i ćwiczył pedałowanie. Jego łapy kręciły się niezdarnie, a ogon machał jak szalony. Sąsiedzkie psy wyły ze śmiechu, a wróble na drzewach ćwierkały. Kot na rowerze. To się nie uda. Ale Kitek nie słuchał. Równowaga wymaga cierpliwości, mruczał i próbował dalej. Dni mijały, a Kitek robił postępy. Nauczył się, jak używać ogona jako steru, by utrzymać kierunek. Czasem pedałował kilka metrów, zanim rower znów się przewrócił, ale za każdym razem wstawał i otrzepywał futro.
Nie poddam się. Marzenia się nie poddają, powtarzał sobie. Lekcja czwarta. Wytrwałość się opłaca. Pewnego słonecznego poranka, gdy rosa lśniła na trawie, Kitek poczuł, że to ten dzień. Wskoczył na rower, poprawił kask z kokosa i ochraniacze z łopianu, wyprostował ogon i ruszył. Najpierw rower zatoczył się w lewo, potem w prawo, ale nagle złapał rytm. Łapy pedałowały równo, koła kręciły się gładko, a wiatr mierzwił mu futro. Kitek jechał. Przejechał przez podwórko, minął zdumione kury i dotarł aż do skraju lasu. Udało się! Miałknął triumfalnie. Dzieci z wioski klaskały, a nawet psy przestały szczekać, patrząc z podziwem. Od tamtej pory Kitek jeździł codziennie, doskonaląc swoje umiejętności. Stał się lokalną legendą kotem w kasku z kokosa, pedałującym przez wioskę z uniesionym ogonem. Akcja. Pomoc w potrzebie. Pewnego dnia, gdy Kitek śmigał swoją ulubioną trasą wzdłuż strumienia, usłyszał cichy pisk. To była jego przyjaciółka, wiewiórka Ruda, która wpadła w tarapaty. Goniła orzech, który stoczył się do głębokiego rowu za wioską i utknęła w plątaninie cierni. Kitek, pomóż mi. Sama się nie wydostanę, a lis krąży w pobliżu. Wołała przerażona. Kitek nie wahał się ani chwili. Wskoczył na rower i popedałował z całych sił. Dzięki swoim umiejętnościom dotarł do rowu w mgnieniu oka, mijając zaskoczonego lisa, który tylko zamrugał, widząc kota na rowerze. Kitek zahamował zgrabnie, zszedł z siodełka i ostrożnie wyciągnął Rudą z cierni, używając łap i wąsów, by rozplątać kolce. Dziękuję, Kitek. Uratowałeś mi życie. Pisnęła wiewiórka, a jej rude futerko zadrżało z wdzięczności. Widzisz, Ruda, warto się uczyć nowych rzeczy. Nigdy nie wiesz, kiedy mogą się przydać, powiedział Kitek, uśmiechając się pod kaskiem. Razem wrócili do wioski. Ruda siedziała na kierownicy, a Kitek pedałował, dumny, że jego wytrwałość nie tylko spełniła jego marzenie, ale i pomogła przyjaciółce. Lekcja piąta. Umiejętności mogą zmieniać świat. Od tamtej pory Kitek nie tylko jeździł dla przyjemności, ale i pomagał innym w potrzebie. Dzieci wołały za nim, patrzcie, to kot na rowerze. A on wiedział, że dzięki cierpliwości, odwadze i odrobinie kociej sprytu można osiągnąć wszystko, nawet jeśli jesteś kotem w kasku z kokosa i ochraniaczach z łopianu. I tak żył długo i szczęśliwie, pedałując przez swoje kocie przygody, zawsze gotów ruszyć na pomoc. Morał. Wytrwałość i nauka nowych umiejętności mogą pomóc w potrzebie.